A więc kontynuując filmik, kółko mam y, wstępnie zdjęte, ponieważ to trzeba ściągać ściągaczem zazwyczaj. Jak widzicie, mam tu zaznaczone punkty na kole, żebyście widzieli, że faktycznie przestawiam to o jeden ząb. Góra, góra wciąż się nie zgadza, jak widać. Silnik mamy wciąż na blokadzie, żeby nie było nieporozumień. Ściągniemy teraz to koło, odłożymy je sobie na bok i przekręcimy to o jeden ząbek. Jakbyśmy mieli. O, tak. Widać definitywnie, że mamy to przestawione. Przekręciliśmy tą całość. Tutaj również widać, że przyjechało. I teraz spójrzmy na cechę. O, nie mogę złapać ostrości. Cechę mamy równo z płaszczyzną. Także jest to definitywnie błąd waszego montażysty. Mam nadzieję, że w jakiś sposób dogadamy się, no bo trudno byłoby to tak zostawić.